Władze Lubina kupiły konia. Jak pan myśli, po co władzom Lubina jest koń?
Nie wiem.
Po to władzom Lubina koń, żeby jeździł, węgiel rozwoził.
No, nie mam pieniędzy na co wydać, a naszego bloku nie ob tego.
Ogłaszali, że ktoś by mógł przyjąć słonie, bo gdzieś tam nie ma warunków dla nich, prawda, także też by można było.
I do Lubina?
I do Lubina, wszystko do Lubina. I świetnie, będziemy mieli swoje zoo.
Koń jest z rasy wielkopolskiej i ma 4 lata. Pochodzi z prywatnej hodowli w województwie leszczyńskim. Kupno ogiera powierzono prezesowi klubu jeździeckiego z Krzeczyna Wielkiego nieopodal Lubina. Jerzy Dajnowski mówi, że zrobił dobry interes dla miasta. Tanio nabył wierzchowca wysokiej klasy. Czy miasto stawiało panu jakieś warunki co do rasy konia, co do jego maści? Może to kasztanka miała być?
Nie, scedowali całkowicie to na mnie i miałem wolną rękę, jeżeli chodzi o wybór.
Wiadomo już, że koń otrzyma imię Lubin. Będzie reprezentował miasto podczas zawodów w skokach przez przeszkody. Do września, kiedy wystartuje po raz pierwszy, przejdzie intensywny trening. Ogiera dosiada zawodnik z klubu w Krzeczynie. Na jego ubiorze oraz na uprzęży znajdzie się logo Lubina. Podobno miasto jako pierwsze w Polsce stało się właścicielem konia sportowego.
Może w końcu w całej Polsce przestaną mylić Lublin z Lublinem. Z Lubinem.
Lubin zasłynął już za sprawą koni mechanicznych. Tamtejsza straż miejska jako jedyna w kraju posiada 4 Hondy. Motocykle zakupione za 150 tysięcy złotych od kilku miesięcy wykorzystywane są do patrolowania ulic.